Muzyka, warsztaty artystyczne, teatr, restauracja, kino. To wszystko składa się na działalność Centrum Kultury MUZA, instytucji, która od 45 lat ubarwia życie naszego miasta. Kilka pokoleń lubinian zobaczyło właśnie tutaj pierwszy film, koncert, spektakl. Muza to miejsce spotkań, obcowania z kulturą, to część historii naszego miasta i ludzi tu żyjących. Chcieliśmy ukazać Muzę na przestrzeni lat, jej przeobrażenia, subiektywną pamięć o niej, to jak zapisała się w naszej świadomości.
Muza kojarzy nam się z filmami, także z teatrem, z Letnią Akademią Zabawy i z też występami różnych zespołów. Z muzyką.
Nie mam pojęcia.
Z radością. Mieliśmy ostatnio spektakl bardzo śmieszny. Mamy pyszne jedzenie, desery.
Mi się tutaj podoba, dlatego że tu są fajne półkolonie, organizowane też malowanie w plenerze, tak jak dzisiaj. No i ogólnie lubię muzę.
A ja lubię muzę, bo są tutaj teatrzyki i kino i możemy się bawić.
Ja lubię muzę, bo tutaj można rysować, bawić się, oglądać i jest bardzo dużo fajnych zajęć.
Mi się kojarzy w Akademii Zabaw, że wszystko jest takie fajne.
I że można się bawić bardzo fajnie.
Tutaj przychodzą ludzie, żeby spędzić czas, na przykład odpocząć przy teatrze lub kinie. Ja mam taką potrzebę często. Często muszę z tatem przychodzić właśnie do takich miejsc, żeby się zrelaksować.
Dom Kultury wtedy to było bez okien, tylko były mury, nawet cegły na zewnątrz jeszcze nie było tynkowane nic, tylko dach był i mury. Zasada była wtedy taka, lubińskie przedsiębiorstwo budowlane, które ten Dom Kultury budowało, robotnicy pracowali tam za karę. To znaczy jak gdzieś nawalili po pijaku czy gdzieś takiego, bo to przy tej budowie nie dostawali premii. Przejrzałem ten cały projekt budowy i pojechałem do tego Tyczkowskiego, do Wrocławia i mówię, panie inżynierze, co pan tu zaprojektował? On mówi, panie kolego, to pierwszy mój projekt Domu Kultury. Ja mówię, no to co zrobimy? Ja mówię, wie pan co, no i to mi się nie podoba. On mówi, murów nie rozbierzemy, ale w środku co trzeba zmienić? Co pan zdecyduje, co zdecydujecie, wszystko zmieni, wszystko się zgodzę. W międzyczasie pojechałem do Warszawy, miałem taką znajomą koleżankę tam, ona mnie do ministra tam dopuściła, do dyrektorów. I ona mówi, ja mówię, że ja ten Dom Kultury dostałem i chciałbym go jakoś budować. Słuchaj, a wtedy był taki zwyczaj w Polsce, że co roku jesienią robiono dużą imprezę, inaugurację sezonu kulturalno-oświatowego. Najczęściej to robiono w miastach wojewódzkich. I ona do mnie mówi, słuchaj, namów swoje władze, żeby to zrobić w Lubinie, mówi. Przyspieszymy to w przyszłym roku. No i zaczęło się. Wtedy, proszę Państwa, ja przejrzałem, no, nic nie było zamówione, ani urządzenia sceniczne, ani fotele. Fotele nie były zaproszone. Dla foteli to była taka sytuacja, proszę Państwa, robiła to wtedy w Polsce jedyna fabryka w Radomiu. Pojechałem do Radomia, no, sam pojechałem do dyrektora i rozmawiam. On mówi, proszę pana, fotele u mnie się zamawia na 3 lata. Ja mam zamówienie na 3 lata. Ja mówię, proszę pana, na tych fotelach, które od pana zamawiam, jesienią przyszłego roku będzie siedział minister kultury i sztuki. Był taki moment, że ja chodziłem, powiedzmy, kładli na przykład posadzki. No i mówię do tego robotnika, że to krzywo pan to robi, to nie tak może być. A on mówi, tak musi być, pan się na tym nie zna. A ja niewiele myślę, co ma młotek, potem mi ciach, ciach młotkiem. Pobiłem wszystko. Niech pan, ja to poprawię.
Oni 29 już tam obradowali na terenie kombinatu, a myśmy, że tak powiem, ten Dom Kultury przygotowywali do otwarcia. I przyjechali, oczywiście myśmy z panem Małkiem ich witali przed Domem Kultury. No i koledzy z Wrocławia mi zmontowali aparaturę, że tak powiem, nagłaśniającą, bezprzewodową. To był wtedy ewenement był rzeczywiście. Ja chodziłem po Domu Kultury, odprowadzałem całą wszystkich tam i jak, co ja tu mówiłem, to wszędzie było to słuchać, nie? To było zaskoczenie. Dom Kultury otwarto o 10, a gdzieś już tam koło biblioteki, gdzie biblioteka była w tej części na dole, żeśmy tam szli, policja mnie tam szarpie, bo patrzę, przecież sekretarz Komitetu Wojewódzkiego z Wrocławia przyjechał. Nie na 10, tylko na 10. No, otworzyli, wpuścili i do mnie krzyczy, że on tu pod drzwiach musi stać. A Kraśko mówi do niego, towarzyszu sekretarzu, wasz dyrektor was zaprosił na którą? Na 10 czy na 12? No na 10. To ja z ministrem kultury z Warszawy zdążyłem przyjechać, a wy tu i jeszcze gospodarza obrażacie? Do mnie mówi, panie dyrektorze, niech pan nie zwraca na niego uwagi.
Z rozrywką, z muzyką. Przede wszystkim z rozrywką, z muzyką.
A czy pamięta Pani muzę jeszcze z takich lat 70., 80.?
Jak tylko ją budowali, bo ja tu już mieszkam 60 lat.
Muza kojarzy mi się przede wszystkim z filmami, z przedstawieniami i z wszystkiego rodzaju imprezami takimi okolicznościowymi, w których biorę udział.
Muza kojarzy mi się z wszelkimi występami i śpiewem i wszystkim innym.
Muza, no, z miejscem kultury lubińskiej od wielu, wielu lat. Z teatrem, kinem.
No Muza, no Centrum Kultury. Wszystko, kino, teatr, dyskoteka, był kiedyś zespół taneczny, Gwarek jeszcze pamiętam za moich czasów, bo do niego uczęszczałam, tak więc no, fajna sprawa.
Myślę, że ja jestem z tego pokolenia mieszkańców Lubina, którzy rośli razem z Muzą. Muza zaczęła swoją działalność w momencie, kiedy ja rozpoczynałam edukację w szkole podstawowej. I już pierwsze skojarzenia to są właśnie te wynikające z pobytu w szkole podstawowej i na przykład odtańczenia razem z klasą trojaka na głównej scenie Muzy, co dzisiaj wspominam bardzo mile. Ale również, ponieważ, tak jak powiedziałam, rosłam razem z Muzą, więc do Muzy chodziło się wtedy do kina przede wszystkim. Ogromne kolejki, pamiętam, i możliwość kupienia biletu to była bardzo fajna sprawa.
Kino pracowało od czwartku do niedzieli włącznie. To było kino. W środę było kino studyjne, czyli tak zwane szły tytuły pułkowniki, czyli na półkach filmy. I jednocześnie szły, a w czwartek, w piątek, w czwartek szły dla szkół. Nawiązałem kontakt z Wydziałem Oświaty i myśmy wtedy wprowadzili tak zwaną edukację poprzez filmy. A w piątek rano szedł pierwszy film o 10, a potem następny. Ten pierwszy dla tych zmianowców, którzy pracowali na drugą zmianę. W niedzielę oczywiście poranki też szły. W poniedziałki to był dzień, to zaczynał się w poniedziałek i w dzień teatru. Najczęściej teatr wrocławski, powiedzmy Teatr Rozmaitości, Teatr Jeleniogórski, Wałbrzyski, Teatr Lalki Aktorowe. No oni w poniedziałek mieli, przyjeżdżali wtedy, u nas były występy. Co tygodnia był teatr.
Z kinem kiedyś. <laughs> Teraz no, z takimi wydarzeniami kulturalnymi.
Na przykład?
Wystawy, nie wiem, kabarety, teatr przede wszystkim. No jak chcę iść do teatru, to do muzy.
Przychodzimy z dziećmi często.
Tak,
Mhm. Super. Z filmami? Tak. Z restauracją, z biurem podróży, z dzieciństwem.
Pierwsze moje wspomnienie z Muzy to biblioteka, która tu była, chyba w tym miejscu. Wchodziło się gdzieś tam z boku, długi korytarz. To tutaj biegałam jako dziecko. Na poranki zamiast do kościoła chodziłam do Muzy. <laughs> Akurat były w tej godzinie, więc idealnie. No a teraz świetne dyskoteki, świetna restauracja, na których dyskotekach też bywam nie tylko pracując, ale też towarzysko.
No jakąś małżonkę tutaj poznałem, a uciekaliśmy z lekcji właśnie tutaj. No trochę się zmieniło w tej muzie, ale klimat jest dalej ten sam i nie wiem, fajnie. Jestem chyba skazany na ten obiekt do końca swoich dni, nie? Od młodych lat do starszych, do jakiejś tam emerytury. O ile Bozia da.
No to było genialne doświadczenie i wspomnienie, dlatego że to było, posiadałem wtedy zaledwie 3,5 roczku i raz z siostrą i z ojcem przyszliśmy na koncert. To jest gwiazda, która gra do dzisiaj i właściwie jak spojrzę 39 lat temu, ona się nic nie zmieniła. Nie wiem z racji, jak to się dzieje, że ona się nie zmienia, to Maryla Rodowicz. I to był bardzo genialny koncert, ja wszystko pamiętam, no i przede wszystkim pamiętam, jak siostra mnie wypchnęła, żeby pójść po autograf. No i to się zdarzyło w momencie, kiedy był koniec koncertu, więc ja jak po swoje szedłem na tą scenę, jakaś pani mnie tam zatrzymała, no ale Maryla to zobaczył takiego małego pulpecika, że tam biegnie, kazała pani puścić, no i tak dostaliśmy z siostrą autograf. No i to był pierwszy koncert, a więc 39 lat temu. Maryla Rodowicz. Do dzisiaj ją zresztą lubię, szanuję i słucham piosenek. To było takie pierwsze doświadczenie właśnie w Centrum Kultury Muza. Znaczy w ten czas oczywiście DKZM Muza. Mój pierwszy występ taki osobiście, jeżeli chodzi o muzyczną działalność, no to był na scenie w Muzie. Dwie piosenki zaśpiewałem w przerwie jakiegoś festiwalu, chyba piosenki angielskiej, francuskiej. Zrobiliśmy z kolegami ten. No to była ta przygoda muzyczna. No była też przygoda taka teatralna na konkursie recytatorskim chyba w szóstej klasie. Niestety nic nie wygrałem, bo w ten czas wygrał nasz słynny aktor lubiński Paweł Wolak. Powiedział swoim tembrem głosu, także wszystkich wykosił. To do dzisiaj mam taką traumę związaną <laughs> z konkursem recytatorskim. No, wiele, wiele wspaniałych, dużych imprez. No, oczywiście także kawiarnia później, że człowiek był troszeczkę starszy, gdzieś tam miał na szklankę herbaty, tak zwaną przysłowiową, to się przysiadywało. Różne spotkania z artystami. To wspaniałe, naprawdę wspaniała przygoda przez wiele, wiele lat. Bardzo ciekawe czasy. No do dzisiaj zresztą, no, uczęszczam jak tylko mogę, no i także jestem stałym współpracownikiem w wielu aspektach z Centrum Kultury Muza.
Pamiętam taką historię. Pierwszy raz w życiu występowałam na prawdziwej dużej scenie.
I siedziałam w drzewie. Byłam suflerem. To było przedstawienie kółka teatralnego ze szkoły podstawowej numer 1, do której uczęszczałam, przygotowywane przez panią Kunicką-Jurgielewicz. Tytuł Krzesiwo. No i byłam na tylu próbach, że nauczyłam się wszystkiego na pamięć właściwie. Siedziałam w tym drzewie zamknięta i podpowiadałam wszystkim, którzy zapomnieli tekstu. Byłam niesamowicie przejęta swoją rolą. Pamiętam też taki pokaz slajdów, przeglądy polegające na prezentacji zdjęć z podróży. To się nazywało diaporama i odbywało się na dużej sali widowiskowej i właśnie szczytem techniki było właśnie takie puszczanie tego z dwóch rzutników i przenikanie się dwóch obrazów na ekranie. Dzisiaj myślę, że kontynuuje to dzieło Klub Górski Problem i spotkania z ludźmi gór.
Najbardziej tak utkwiło mi w pamięci studniówka. O, też właśnie chodziłam do drugiego liceum i organizowaliśmy studniówkę, także niezapomniana impreza w restauracji Muza. No a z dzieciństwa przede wszystkim kino. Kino, do którego chodziliśmy z rodzicami i potem już jako nastolatka chodziłam sama albo tam z przyjaciółmi, a obecnie najbardziej to teatr. Teatr, który też fajnie jest zobaczyć coś innego w Lubinie i nie trzeba jechać do Wrocławia, także no, na pewno bardzo miłe wspomnienia.
No mi kojarzy się też z pierwszym seansem kinowym w podstawówce tutaj, jak już rozmawialiśmy wcześniej, pierwsze wyjście do kina takiego, można powiedzieć, styczności z wielkoekranowymi produkcjami, to była bajka, już nie pamiętam tytułu. W każdym bądź razie no, z tym mi się kojarzy, no, z troszeczkę bliższych czasów kojarzy mi się z festiwalem piosenki francuskiej. Koleżanka często, często brała udział w tym festiwalu, także żeśmy chodzili ze znajomymi ją dopingować i wspierać. No a współcześnie to podobnie jak Kai, to głównie teatr, wystawy artystyczne i no jeszcze tak wtrącę z wcześniejszych lat, to mi się muza może nie tak, już sama muza, ale tutaj dookoła kojarzy mi się z tym panem, z saturatorem, który tu zawsze na rogu stał i z dziecięcych lat tam zawsze się na tą wodę gazowaną z sokiem przychodziło.
Myślę, że oczywiście, że jest potrzebna muza i w jakby propagowaniu kultury, sztuki, filmu tej górnej, no i także tych działań oddolnych, jakie tu się dzieją, czyli jakby ludzie stąd także mają szansę się pokazać w różnych aspektach dotyczących kultury.
Żyjemy w świecie tak zatomizowanym, tak zindywidualizowanym, że właściwie jedynym miejscem, gdzie możemy poczuć jakąś wspólnotę serc, wspólnotę jakiegoś przeżycia, wspólne chwile spędzić w jakimś wyjątkowym miejscu, jest właśnie Centrum Kultury. I taka jest rola naszego ośrodka i tak postrzegamy swoją misję. To nie jest łatwa misja.
Życzymy, żeby Centrum Kultury prosperowało jak najlepiej, żebyście mieli klientów, żeby co chwilę działo się coś ciekawego i przychodzili ludzie, widzowie na te spektakle.
A ja ze swojej strony życzę następnych 45 lat.
No, marzeniem nas wszystkich, którzy pracujemy w Centrum Kultury Muza, jest to, żeby ta placówka tętniła życiem, żeby każdy przechodząc miał ochotę wejść, zobaczyć, co się tam dzieje, co nowego, jaka wystawa, żeby po prostu ludzie wokół nas krążyli, przychodzili do nas i żeby tu było bardzo dużo gości. Zapraszamy do nas. Z Muzą jesteście zawsze w Centrum Kultury.
Dom Kultury był czynny codziennie od godziny 10 do 22. Sobota, nie sobota, niedziela, nie niedziela. Jedyne 2 dni w roku to był, dom był nieczynny. To był tylko Wielka Sobota i w dzień Wigilijny. Te 2 dni było nieczynne, a tak zawsze był czynny.